Witamy dzisiaj pierwszego kibica. Kto wygra mecz?
No oczywiście, że Spójnia.
A dlaczego?
Bo jesteśmy lepsi, poza tym gramy u siebie.
Świetnie, dzięki. Miłego meczu. Kto dzisiaj wygra?
Znaczy serce podpowiada, że Spójnia, ale jednak patrząc na potencjał Anwilu, wydaje mi się, że jednak Anwil będzie górą, jednak tam jest więcej jakości, mają dobry zaciąg zagraniczny. Aczkolwiek no, trzymamy kciuki jednak, że 2 punkty i będzie pierwsza niespodzianka w sezonie.
Okej, dziękujemy bardzo i życzymy miłego meczu.
Dzień dobry, trenerze. Jaki nastrój przed meczem?
No, nastrój na pewno w porządku, trenowaliśmy odpowiednio, wszyscy zdrowi, więc będziemy chcieli się postawić.
Na pewno analizowaliście mecz z Legią, Anwil Legia. Można wyciągnąć z tego meczu wnioski, że Anwil jest jednak drużyną, z którą można powalczyć. Jakie wnioski wyciągnęliście po analizie tego meczu?
No, tak jak pan powiedział, każdy jest do walki, mecz i ten też. Jak to się ułoży, nikt tego nie wie. Na pewno Anwil jest faworytem, ma za sobą przepis polskiej ligi, gdzie może grać 6 obcokrajowcami, a my tylko 5, więc to też nie do końca jest fair walka, moim zdaniem, ale zrobimy wszystko, żeby ten mecz był wyrównany.
Jakieś szczególne założenia wobec gwiazd Anwilu, takich jak Roten, Lido?
No nie za bardzo skupiamy się na gwiazdach, to jest jednak całość, to jest zespół, który jest utalentowany. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No, na pewno mamy jakieś pomysły, ale to trzeba poczekać.
Kto wygra mecz?
Miejmy nadzieję, że Spójnia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
But you wanted more. Every piece you stole, left me hurting. Everything you wanted from me. Take my heart and soul, 'cause if you want it, you got it. You asked for my heart, you left it alone. I'm giving it all, but you wanted more. Every piece you stole, left me hurting. Everything you wanted from me. Take my heart and soul, 'cause if you want it, You got it.
Anwil wyszedł na mecz nastawiony na zwycięstwo, rzucili wam dużo punktów w pierwszej połowie. Jaki pomysł na poprawę obrony?
No, wszyscy wiemy, zdajemy sobie sprawę, że w tej lidze Anwil może być hegemonem. Mają bardzo ofensywny zespół, wielu zawodników, którzy na różne sposoby potrafią zdobywać punkty, także zatrzymać ich jest naprawdę ciężko. Staramy się jak możemy, ale nie pomagamy swoimi głupimi stratami, niezrozumiałymi decyzjami w ataku, skąd biorą się straty i szybkie kontra Anwilu, także na tym musimy się skupić, żeby grać troszeczkę mądrzej, oddawać rzuty jakie chcemy i mam nadzieję, że druga połowa będzie lepsza.
Z jakim nastawieniem wychodzimy na drugą połowę?
No, na pewno poprawić tą obronę, no wiemy, że to jest bardzo mocny zespół, ale musimy być bliżej, trafili sporo trójek w pierwszej połowie, także morał jest z tego taki, że jeszcze musimy się bardziej przykleić, komunikacja lepsza i co, walczymy.
Everything you wanted from me. Take my heart and soul. 'Cause if you want it, you got it. You asked for my heart, you left it alone. I'm giving it all, but you wanted more. Every piece you stole, left me hurting. Everything you wanted from me. Take my heart and soul. 'Cause if you want it, you got it.
Witam serdecznie. Gratulacje dla Włocławka. Mistrz wygrał zasłużenie. Za 5 dni wyjeżdżamy do Sopotu i naszym głównym skupieniem jest teraz podejście do meczu, przygotowanie się do meczu i walka w Sopocie o wygraną. Dziękuję bardzo.
Proszę o podsumowanie Piotra Pamuły.
No, trener, tak jak trener powiedział, tu Anwil wygrał zasłużenie. Można powiedzieć, że mecz bez historii, ale to też nic pozytywnego, więc musimy wyciągnąć wnioski, a jest dużo tych wniosków do wyciągnięcia, żeby w meczu z Treflem prezentować się lepiej i wygrać ten mecz, bo taki jest cel, także szybki odpoczynek i wracamy do pracy, poprawiamy błędy i wchodzimy już, mam nadzieję, na tą taką ścieżkę płynności i wygrywania, że tak powiem. Dziękuję bardzo.